Uuuu. Już szósty rok egzystujemy w świecie, w którym istnieje Pokemon Go. Twórcy postanowili uczcić tę rocznicę wydarzeniem, w centrum którego znalazła się Polska. Do dwudziestego września gracze w naszym kraju mogą odkryć rozmaite bonusy i sponsorowane prezenty, a na niebie w świecie rzeczywistym pojawiły się balony, ale że we Włocławku?
You will first need to study the lay of the land.
Total War Warhammer trzy, gra z początku roku, nie miała rekordowych wyników aż do teraz. Do produkcji wprowadzono Immortal Empires, czyli ogromną kampanię, która dwudziestego trzeciego sierpnia w fazie beta zgromadziła jednocześnie sto dwadzieścia tysięcy graczy. Z ośmiu koła dotychczas skok do sześćdziesięciu, nawet stu koła to fakt, że mamy do czynienia z super ambitnym projektem.
Demon horde spills into the world.
W B Games Montreal ostatnio rozpieszcza wszystkich, którzy czekają na Gotham Knights. Poza przyspieszoną premierą wrzucono właśnie siedmiominutowy gameplay, który rzuca nieco więcej światła na walki z bossami. W tym przypadku jest to starcie Harley Quinn z pierwszym Robinem, który na tym etapie już działa jako Nightwing.
You've been pursuing Harley, you've been trying to figure out what she's up to.
Poznaliśmy datę premiery Second Extinction, czyli koopowej strzelanki, która stawia nas naprzeciwko masy zmutowanych dinozaurów. Wraz z opuszczeniem wczesnego dostępu dwudziestego października gra otrzyma nową mapę, biom i dwa typy dinozaurów. Do tego dorzucamy poprawę wielu aspektów rozgrywki, no i obniżka jest w Epiku.
Share some of the exciting systems we're working on to help bring our vision for Wayward Realms to a new era, leveraging the power of modern tools, especially Unreal Engine.
Weterani serii Elder Scrolls uformowani w studiu Once Lost Games wypuścili nowe wideo ze swojego R P G The Wayward Realms. Jest to co prawda dziennik deweloperski i gra znajduje się na wczesnym etapie, ale w połączeniu z pierwszym zwiastunem wiemy chociaż, w którą stronę zmierza produkcja, szykuje się na pewno duża mapa.
First, our procedural generation system, a living landscape reflecting a natural creation process covering two hundred thousand square kilometers. Down to buildings with a wide variety of layout.
Poproszę dużo wybuchów. Sega dowozi. Relic Entertainment właśnie wypuściło zwiastun R T S-a Company of Heroes trzy, który koncentruje się na zaprezentowaniu kluczowych elementów rozgrywki, ale w akompaniamencie wartkiej akcji, masa trybów multi, kampanie we Włoszech czy Afryce i nowe frakcje siedemnastego listopada tylko na P C. Na dziś finito, jutro flesz, a my słyszymy się we środę.